Tup, tup, tup. Iha! Siemanko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przejścia wpływają na nasz film, jak je dobierać, no i pokażę Wam paczkę przejść, którą również Wam polecam. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany przez gości z Digital Products 669 i pod lupę trafi mega paczka przejść od nich. I jeżeli będziecie zainteresowani kupnem tej paczki, to w opisie tego filmu macie dwa linki. Jeden jest do Envato Market, drugi jest do Envato Elements. I jeżeli kiedyś ze mną rozmawialiście na konsultacjach albo gdzieś w komentarzach, to na pewno wiecie, że Envato Elements zawsze polecam z czystym sercem. Jeżeli chodzi o pracę montażysty, no to znalazłam tam, zawsze znajduję tam wszystko, czego potrzebuję do moich projektów. Zanim jednak zdecydujecie się na kupno tej paczki, no to sprawdzimy sobie, co ona właściwie ma i jak te przejścia wyglądają w filmie. I jest tutaj ponad 200 przejść, ale nie przestraszcie się tej liczby, no bo te przejścia są poukładane w kategorie. Tak jak tutaj w opisie możecie zobaczyć, są przejścia brush, czyli z pędzlem, są przejścia kamery, przejścia w stylu komiksów i tak dalej. No dobra, no to jak już pobierzemy naszą paczkę, no to ją trzeba rozpakować. W folderze znajdziemy dwa inne foldery, zaczniemy od tego bardziej formalnego, czyli help i dokumenty. W dokumencie README mamy opisane, co ta paczka zawiera, no i jest jeszcze pisemna instrukcja, jak to zainstalować, gdzie te materiały wrzucić. Dodatkowo mamy informację, gdzie możemy obejrzeć tutorial, no i gdzie możemy ściągnąć czcionki, które oni używają w projekcie. Otwieramy samą paczkę, no i tutaj mamy już podział na kategorie, na flary, perspektywę, no nie będę tutaj wszystkiego wymieniać, obczaimy większość z tych rzeczy w programie. No i teraz w drugim folderze wejdziemy sobie w filmy, Motion Templates, no i następnie w Transitions, no bo to są przejścia. Całą tą paczkę przerzucam do moich przejść. Ok, nasze przejścia są już w finalu. Wystarczy otworzyć panel przejść tutaj, no i kategoria The Ultimate Transition Pack. Te podkategorie przejść, które mam tutaj wypisane w prezentacji, używałabym do takich filmów wolniejszych, do prezentacji zdjęć, do filmów nostalgicznych, może o tematyce dzieciństwa, może wesela, może jakieś święto rodzinne, może żeby pokazać zdjęcia z podróży, jakieś krajobrazy. I do tego użyłabym jakiejś wolniejszej albo stonowanej muzyki.
Ok, i teraz możecie zauważyć, w jaki prosty sposób możemy uzyskać całkiem przyjemny, spokojny, nostalgiczny efekt, dodając jakąś spokojną muzykę i właśnie stosując odpowiednio do tego przejścia, czyli nie jakieś narwane, nie super nowoczesne glitche i zoomy, tylko właśnie takie delikatne w stylu pędzli, eleganckich przejść czy flar. Ok, co fajniejsze, w tych przejściach mamy dużo opcji do manipulacji. Możemy dodać rozmazanie, czyli blur, no i wybrać kolorystykę tego światła, więc też całkiem fajnie. Jeżeli na przykład stosujemy jakieś napisy, tytuły albo podpisy i one są w jakimś kolorze, na przykład żółtym albo pomarańczowym, no to wtedy możemy tutaj dostosować kolor tej flary właśnie pod kolor napisów, aby to było spójne graficznie. Dobra, kolejne przejście to jest właśnie to brushes, czyli pędzle. Mamy ich do wyboru aż 10, a jeżeli chodzi o ustawienia, to możemy odwrócić ich działanie, czyli będzie się, jeszcze może wyłączę muzykę, czyli to zmazywanie będzie się działo w odwrotnym kierunku po prostu. Możemy też uaktywnić, aby zmazywało się to pionowo albo poziomo. Ok, teraz przejdziemy do Elegant. No i te przejścia elegant, czyli myślę, że możemy to na polski spokojnie przetłumaczyć eleganckie, mega mi się również kojarzą z takimi wnętrzami. Jeżeli chcemy zrobić prezentację z wnętrz albo film z jakiegoś wnętrza, no to zdecydowanie te przejścia będą genialne. Jeżeli chodzi o ustawienia, no to mamy również direction, czyli kierunek. Możemy ustawić, aby przechodziło to pionowo albo poziomo. W tą i w tą stronę bardzo fajnie to wygląda. Możemy też wybrać natężenie tych flar, czyli wybrać jego opacity. Możemy te flary w ogóle wyłączyć, a możemy dać ich tutaj maksymalne natężenie. Następnie mamy do wyboru rozmazanie, czyli rozmazują się te elementy, które tutaj są w tych kontenerach, które przechodzą nam przez obraz. Ok, zobaczmy jak kolejne flary. No i flary są genialne do takich filmów, do takich montaży jak wesela, jakieś rodzinne imprezy albo nostalgiczne materiały. Jeżeli chodzi o ustawienia flary, no to mamy do wyboru jego rozmazanie, czyli blur oraz hue, czyli kolor. Idziemy dalej, no i to już będzie z rodziny ink, czyli tusz, rozlana farba. To też ostatnimi czasy jest takie popularne, zauważyłam na YouTubie. No i tutaj uzyskujemy mega delikatne przejście. Jeżeli chodzi o ustawienia, to możemy wybrać, aby możemy odwrócić pionowo albo poziomo. Dobrze, to w takim razie teraz chciałabym Wam pokazać, jak to się prezentuje na zdjęciach z dzieciństwa. No i tutaj również przejścia właśnie w stylu tych podkategorii będą idealne do stworzenia stonowanego filmu, stonowanego pokazu slajdów.
Ok, i nie wiem jak Wam, ale u mnie już budują się emocje w stylu wspomnień i mega ukojenia. Dodałam przejścia, które moim zdaniem podchodzą pod kategorię filmów z podróży, filmów z imprez i ogólnie takich energetycznych form. Zobaczymy, jak się prezentuje teraz nasz film. No i tutaj zdecydowanie za dużo dzieje się w tych zdjęciach. Te przejścia są fajne, ale zdecydowanie nie pasują do takiej formy, w której na przykład pokazujemy dzieci albo jakieś krajobrazy. Tutaj też bardzo dużą rolę oczywiście gra muzyka. Kolejne przejścia z tej paczki, takie jak kamera, glitch, kalejdoskop, perspektywa, stretch, warp i zoom, zaliczam do filmów, do projektów w stylu szalone. Mam tutaj na myśli filmy z podróży, filmy z imprez, filmy z dużą dawką energii, które mają nas pobudzić i zachęcić do dalszego oglądania. Ok, na timeline'ie mam sekwencję ujęć, między którymi dodałam przejścia z poprzedniego slajdu. Dodałam też jakąś muzykę, taką właśnie bardziej energetyczną. Zobaczymy, jak to wyszło. No i tutaj takie napompowane energią przejścia mega pasują. Jest energia, jest pozytywne nastawienie, no i mamy tutaj trendy montażowe ostatnich lat. Rzućmy w takim razie okiem na to, co mamy w ustawieniach tych przejść. No i tutaj na przykład zaznaczyłam kalejdoskop, który akurat nie ma żadnych ustawień, no i w porządku, nie musimy wszystkiego tam przestawiać. Prawda jest taka, że mniej roboty, bo po prostu wrzucamy przejście i gotowe. Dobra, idziemy dalej. Teraz mamy Zoom Power i mamy ich tutaj dokładnie 10 do wyboru. Mamy różne wariacje, to już nie jest tylko zwykły zoom in, zoom in i zoom out, który znamy z pierwszych filmów Sama Koldera, bo tutaj mamy dodatkowe jakieś właśnie punche, flaty, hity optykalne, shake'i, no i jeszcze tutaj kilka innych pozycji. To, co możemy zrobić, no to możemy odwrócić działanie tego zooma, czyli teraz mamy zaznaczonego checkboxa i przybliża nam. Dobra, teraz odhaczę tego checkboxa I oddala nam, czyli już w jednym przejściu mamy in oraz out. Mamy też do wyboru zoom distance. Możemy wybrać krótki albo długi. Teraz mamy spin, w którym możemy wybrać kierunek, top, left, right i tak dalej. Kolejne przejście jest to fall i tutaj też to polega na jakimś obkręceniu i również mamy podobne ustawienia dotyczące kierunku up albo down. Ok, mam teraz takie dwa ujęcia i to są pustynie albo jakieś pustkowia. I wybiorę teraz z tej mega paki przejść takie przejście jak fire. Narzucę. Dobra. I ja osobiście nie za często używam tego typu przejść, czyli jakichś efektów sci-fi albo ognia, no bo żeby użyć takiego przejścia, trzeba naprawdę przemyśleć jego przesłanie. Tutaj myślę, że to całkiem fajnie pasuje, no bo to jest tematyka pustkowia, tematyka pustyni, zwłaszcza do tego ujęcia, bo ono jest czerwone jak ogień. No i też takie przejście może nam służyć jako opener. Ok, stworzyłam taką planszę z napisem pustynia i teraz zobaczcie, jak to przejście komponuje się z tematyką filmu, no i samym efektem ognia. I jeszcze jakby dorzucić do tego jakiś ciekawy podkład muzyczny, no to uzyskujemy naprawdę fajny efekt. I tak naprawdę użycie przejść w filmie należy porządnie przemyśleć, a nie dodawać je po kolei jak leci. Jeżeli zależy nam na filmie, który będzie miał odpowiednie przesłanie i będzie dopracowany pod każdym calem, no to warto poświęcić chwilę na przejrzenie tego, czym dysponujemy i dopasować to do naszego filmu. No dobra, tych przejść jest o wiele więcej, ale ja nie będę przechodziła przez każde przejście po kolei. Więc jeżeli zainteresowało Was to, co Wam tutaj pokazałam, no to pamiętajcie, linki są w opisie. Tymczasem my widzimy się w kolejnym odcinku.